Jestem sobie mały miś, śliczny miś. Znam się z dziećmi, nie od dziś. Ups, to chyba nie to. Dlaczego? Bo ja jestem szumiś. Proszę bardzo. Dzisiaj prezentujemy szumiśka. Mamy plakietkę o szumisiu, jakie są dostępne, chociaż to jeszcze są nie wszystkie, bo teraz jest nowa kolekcja. Szumisie, jakie to są dostępne, to są zwykłe z czujnikiem snu i z aplikacją. Oczywiście cena zależy od tego, jaką wersję wybierzemy. Czyli takie małe główki w granicach 80-90 zł do prawie 200 parę złotych musimy wydać. My dzisiaj mamy do obejrzenia szumisia. Nie wiem, czy tu widać. Szumiś Lily, szary mechanizm, czujnik snu. Do zestawu potrzebne są 3 baterie AA. W podstawowej wersji nie ma baterii. Niektóre sklepy nam je dołączają do zestawu. To jest właśnie szumiś Lily. I co możemy o nim powiedzieć? Jest dla dzieciątek od urodzenia, dla maluszków na spokojny sen. Posiada 5 rodzajów snu, reaguje na płacz dziecka, więc kiedy już jest wyłączone, a dziecko zaczyna płakać, szumiś zaczyna swoje szumy wydobywać z siebie. Szum działa aż do 12 godzin, wycisza się po 60 minutach, obsługuje się go jednym przyciskiem. Jest regulowana głośność, bezpieczny oczywiście od urodzenia. Misio posiada atestowane materiały, ma sensoryczne łapki, można go prać w pralce, ale oczywiście bez czujnika, czyli to serducho zaraz, które Wam pokażę, wyjmujemy ze środka. I produkowany jest w Polsce. Proszę bardzo, a w opakowaniu znajdziemy misia szumisia, szumiące serce i zawieszkę gryzak. Dobra, otwieramy. Szumiśko. Proszę bardzo. Gdzie ten nasz miś? Ajajaj. Takie proste. Wyjeżdża nasz Lili.
Jeszcze musimy ją tu odpiąć. Chyba i tak nie, niestety nie odepnę. Potrzebne mi będą nożyczki. Zaraz będziemy ciachać. Przeczytam. To jest misio. Tutaj mamy serducho, do którego już wcześniej włożyłam 3 baterie AAA. Tu się odkręca śrubokrętem. Trzeba włożyć. I spoko. I mamy w naszym zestawie tą zawieszkę. Proszę bardzo, to sobie odłożymy na razie. No także do zestawu dołączona jest koperta. A w kopercie co mamy? Możemy, o, jeżeli dajemy w prezencie, to jest tak, dowiedz się jak działa instrukcja obsługi. Tu wszystko mamy opisane pięknie. A tutaj dziękuję, że mi zaufałeś, spokojnych snów. O, i dedykacja dla maluszka. Witaj, maluszku. Jestem szumiś, mały, miły i zupełnie niezwykły miś. Co potrafię, kiedy szumię, czuję się znów jak w brzuchu mamy. Twoje oczka powoli się zamykają i odpływasz w krainę pięknych snów. Jeszcze mnie nie znasz, ale jestem pewien, że niedługo stanę się twoim pierwszym i najlepszym przyjacielem. Jestem tu po to, żebyś spał spokojnie. Twój szumiś. I myślę, że tutaj, jeżeli ktoś daje w prezencie, może się podpisać od kogo. Piękna dedykacja dla naszego maluszka. I teraz tak, co my tu możemy zrobić? Ten czujnik, o, szumisiek tutaj z tyłu ma, proszę bardzo, ojej, suwaczek. I tu jest miejsce na serducho. Czy my to tak łatwo wciśniemy? Musimy. Wciskamy serce. Wciskamy. Wejdzie. Wszystko wejdzie. O, właśnie go uruchomiłam. Pięknie. To jest jeden szum. Po przyciśnięciu 2 razy zmienia się nam szum. O, inny teraz. Słyszymy?
Teraz też jakiś inny. Słyszycie, nie? Jest to 5 rodzajów szumu. Jakiś różowy, biały, szum wód płodowych. Jeszcze jakiś. A żeby przyciszyć, to musimy... O, jest ciszej, tak? A jak dalej bierzemy, to jest coraz głośniej. Wyciszyłam zupełnie. Wyciszyłam, a teraz głośniej. Czyli wszystko jednym przyciskiem robię. To jest już chyba inny szum. Przyciszyłam. A teraz rozgłaśniam. Czyli trzeba przytrzymać, żeby rozgłośnić. Do góry, żeby było głośno, do dołu, żeby było cicho. A jak dwa razy klikniemy, to zmieniamy szum. No i oczywiście, żeby to... O, żeby powiesić nad dzidziusiem, to musimy tu zapiąć. Trochę może musimy się tego nauczyć. A proszę bardzo. Szumiśków do wyboru jest naprawdę bardzo dużo. Ajajaj. Może źle włożyłam to serce, ale chyba nie. O, dobra. Widzicie, to nie jest takie hop siup, ale specjalnie jest to zrobione, żeby dziecko sobie samo tego nie mogło otworzyć.
Zapinamy. Zapinamy, zapinamy. Myślę, że jak się nauczymy, to nie będzie to długo trwało. Tutaj możemy. Wiadomo, że dla maleństwa no to gryzak jeszcze jest nam niepotrzebny. Dlatego bierzemy jako zawieszkę i możemy sobie albo jeszcze jakimś sznureczkiem wziąć, czy do fotelika, na łóżeczko. O, działa teraz. Słychać, nie? Jak głośno. I on się powoli wycisza, wycisza. A jak maluszek zaczyna później jęczeć, to płakać, to się nam rozgłośni. No fajne. Bardzo fajna zabawka. Polecam jako prezent. Myślę, że mamusie będą bardzo zadowolone z tego szumisia. O, zobaczcie, o! Szumiś usypia nam właśnie naszą Pepę. Łe, łe. Łe, łe. O. I Pepa się uspokaja, uspokaja, uspokaja. Aż pójdzie spać. Super! Szumiś to jest taki miś, który jest od początku z naszymi dziećmi, długo może pozostać. Można później jako maskotkę go używać. Bez serducha w środku. Bo inne misie, które tu widzicie, na przykład Teddy czy Chico, to już trochę dla starszych dzieciaczków. Czy pluszowe zwykłe misiaczki, takie typowo u Chińczyka, to niestety one mają dużo w sobie takich kłaczków, które mogą dzieciom w rękach pozostać, także myślę, że takie zwykłe misiaczki to trochę już dla starszego dzieciątka. A to jest gładziutki, nic na pewno nam nie pozostanie, jest super w dotyku, naprawdę bardzo, bardzo fajny, ma takie fajne kolory. Niektóre są też ciemne, szare. Są i różowe nowe misie, niebieskie. Także bardzo fajne. Polecam. Myślę, że nasze dzieciątko będzie fajnie, zadowolone. Będzie spało spokojnie. O, jak nasza Pepka. Widzicie, jak nasza Pepka jest grzeczna? Jak ma szumisia? No super, szumiś może z nią leżeć. <laughs> Super. Pozdrawiam Was ślicznie. Do zobaczenia. Gosia z Testoelo. Pa, pa.
Co tam, Oliwko, powiesz? Co ty masz za zwierzaczka za to?
Nie toperza.
Nietoperza.
I to, i to.
A, i laleczki, i nietoperza.
I to, i to.
Wow. I ten nietoperz to jest szumiący nietoperz? Czy zwykły nietoperz?
Już. Zaraz, stop, Anielka, nie schodź, poczekaj.
Zwykły nietoperz fruwający, tak?
Nie. To jest...
W głowie się zakręciło.
To jest
To zabawkowy.
Aha, myć. No dobra, to co powiemy? Miłego dnia, tak?
Nie N.
Nie. No dobra. Mimo wszystko, miłego dnia i do zobaczonka.
Tata, jest nagrywam.
Jeszcze, jeszcze.